Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Synergii Polska. Synergia Polska jest wydawnictwem ezoterycznym. Synergia Polska to ezoteryka, filozofia wschodu i magia. Zatem jeżeli te sfery są w Twoim zainteresowaniu, to to miejsce jest dla Ciebie. Synergia Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. Synergia Polska posiada swoją stronę internetową, na której jest to sklep, sklep synergia polska kropka p l. Tam widzicie zasoby, które Synergia Polska aktualnie posiada. Warto zaglądać na zakładki. Pierwszą z nich, którą chciałabym zwrócić Waszą uwagę, to zapowiedzi. Co ona przed Wami odkrywa? Odkrywa możliwości zerknięcia na to, jakie są plany wydawnicze na najbliższy okres czasu, czego możecie się spodziewać właśnie na sklepie. Zakładka blog. Blog przeprowadza Was przez proces także nauki, pracy z kartami i wyrocznią. Zerknijcie, być może takie zagadnienie, które Was interesuje, coś, co Was ciekawi. Właśnie na tym blogu ta wiadomość, informacja, wskazówka już jest. Synergia Polska posiada również swoje konta na Instagramie. Tam macie karty dnia, pika kart i króciutkie prezentacje karty, zapraszam. Na TikToku przede wszystkim karty w pracy, prognozy, rady, wskazówki, zatem zapraszam. No i Facebook. I na Facebooku otrzymujecie też wiadomości, informacje, w, na jakich wydarzeniach Synergia Polska będzie, gdzie możecie Synergię Polska spotkać. No i YouTube. Na YouTubie również ma, są shortsy, zaoglądajcie bardzo proszę. No i prezentację kart. A dzisiaj przychodzę do Was, jak już po tytule widzicie, z prezentacją tarot mistycznych kotów. Ja jestem tarocistką Agiatis i postaram się właśnie Wam to zobrazować. To, czego możecie się spodziewać, patrząc właśnie do środka. No i mamy tutaj podgląd na na karty. I tutaj mamy tak, tarot mistycznych kotów, pudełko mm, twarde, wysuwane, mm, jakby pierwsza strona z boku, one są praktycznie takie same, logo, z tyłu mamy kilka słów, no i kilka przykładowych zdjęć i spód. Dobrze. Wysuwamy i powiem Wam tak, pudełko jest w środku pomarańczowe z dwóch stron, tylko że mają różne wizerunki. Zaraz je zobaczycie.
Zobaczcie, tak się prezentuje. Folia, która łączy karty, gdy otrzymujemy. I teraz tak, mamy tutaj książeczkę. Twardsza okładka, w środku grubej gradacji biały papier, ale coś Wam muszę powiedzieć, co tu jest. Tarot mistycznych kotów. Jest tu spis treści, podziękowania, wprowadzenie, tajemnice kota, kot, kocia magia, kapłanka cesarzowa, klany, kocie klany, rozkłady i apendyks, szkice autorstwa. O czym za chwilkę Wam powiem, o autorce i ilustratorce. Podziękowania, wprowadzenie, tajemnice kota, wielkie arkana, struktura talii. Macie też tutaj tra- nazewnictwo tradycyjnego tarota plus tarot mistycznych kotów i na przykład mag to jest kocia magia. Tutaj macie tradycyjny tarot buławy, a w tej talii to jest klan ognia, kielichy klan morza, miecze klan nieba, pentakle klan ziemi. I mamy tak, opis każdej z kart. W opisie jest ogólny jakby zarys. Jest karta też odwrócona, ale w niektórych opisach mamy również kocią wskazówkę. I na przykład przy słońcu kocią wskazówką jest: to dla Ciebie czas słodkiego szczęścia, wyrażasz głęboką wdzięczność za błogosławieństwa, które na Ciebie spłynęły. Możesz odpocząć i uwierzyć, że wszystko jest dobrze i wszystko nadal będzie się toczyć pomyślnie. A niech wszelkie wątpliwości rozpłyną się niczym mgła pod wpływem porannego słońca. Z szeroko rozpartymi ramionami przyjmij nieograniczony blask radości. I tutaj macie też te wskazówki przy arkanach mniejszych, przy kartach dworskich. I zobaczcie, co, to, co chciałam Wam przekazać. Tu są też opowieści kotów ziemi. Opowieści kotów ziemi, ale tu macie rozkłady na progu, tarcza bogini, Rada Pięciu Tygrysów, rozkład dziewięciu żyć. I tu jest ten apendyks, apendyks. Szkice z talii tarota. Tworzenie talii tarota wymaga nawiązania niesamowicie dobrej współpracy pomiędzy artystą i autorem oraz dokonania wielu korekt. Ten dodatek pokazuje zakulisowe etapy tworzenia ilustracji do tarota mistycznych kotach wraz z uwagami samej artystki. Zatem zobaczcie, możemy tutaj troszkę zerknąć za kulisy. To jest książeczka. E, same karty, moi drodzy, zobaczcie, brzegi są takie miedziano-złote, takie pozłacane, ale w takim bardziej, nazwijmy to nie złoto-złoto, tylko jak nazwijmy to czerwone złoto, miedziane złote, no coś w ten deseń. Pięknie się błyszczą, zresztą to wszystko tutaj a, widać. E, rewers jest taki, nazwijmy to, Nawet w kolorze tutaj się to tak, to jest kapeńka ciemniejsza. I same karty, które się tu nam przedstawiają. Pierwsza karta jest kartą taką, nazwijmy to, no ilustrującą, pokazującą. Karty są z tych śliskich i one są elastyczne. Tak bym tutaj nazwała. Te, zatem te osoby, które lubią takie właśnie śliskie karty, to będą zadowolone. Wielkościowo mogę powiedzieć, że są niczym jak tarot światła i cienia. Zatem jeżeli macie tę talię, to też będziecie mieli e, świadomość tego, jak jest. Jeżeli chodzi o kwestię grubości, niewiele, nazwijmy to, cieńsze od tarota światła i cienia. I teraz tak, karty, jeżeli chodzi o kwestię mm, wyglądu. Kot jako głupiec, kocia magia jako mag, kapłanka, cesarzowa, cesarz, kapłan, kochankowie, rydwan, siła. Chcielibyście się dłużej przyjrzeć którejś z kart, to zatrzymajcie film. Pustelnik, koło, konsekwencje, lewitujący kot, śmierć, gracja, kot demon, wieża, gwiazdy, księżyc, słońce, dobry kociak i świat. As ognia, czyli buławy, dwójka ognia, trójka ognia, czwórka ognia, piątka, szóstka ognia, siódemka ognia, ósemka ognia, dziewiątka ognia, dziesiątka ognia. No i mamy teraz kocię ognia jako giermek, kocur ognia rycerz, królowa ognia, no i król ognia. Kolejna karta jest to z nieba, czyli są to miecze. Dwójka nieba, trójka, czwórka, piątka, szóstka nieba, siódemka nieba, ósemka nieba, dziewiątka nieba, dziesiątka nieba. Jaki poraniony, zobaczcie. Kocię nieba, kocur nieba, królowa nieba i król nieba. Tutaj jest też pokazana właśnie pora roku, którą w tej talii możemy zauważyć. As ziemi, czyli pentakle, denary, monety. Dwójka ziemi, trójka ziemi, czwórka ziemi, piątka ziemi. Ja bym tę kartę tutaj interpretowała jako tęsknota. Widzicie? Szóstka ziemi, siódemka ziemi. Jaka cierpliwość, aż wyjdzie. Zobaczcie. A patrzcie tu. Ósemka ziemi, dziewiątka ziemi i dziesiątka ziemi. No i teraz mamy kocie ziemi, kocur, królowa, no i król. No i teraz mamy as morza jako kielichy, dwójka morza, trójka morza, czwórka morza, piątka morza, szóstka morza, siódemka, ósemka, dziewiątka, Dziesiątka. Mamy tutaj kocie morza, kocur morza, królowa morza i król morza. Zatem prezentacja kart dla Was. Tak jak przypominam, jeżeli chcielibyście się dłużej którejś z kart przyjrzeć, to e, mm, zatrzymajcie filmik. Zobaczcie, mam tutaj jeden dwór i on jest jakby w jednej tonacji zachowany. Na to chciałam zwrócić Waszą uwagę. Kolejny dwór, on też jest w jednej tonacji, ale też świetnie pokazuje, mam wrażenie, pory roku, które są tutaj e, zarysowane. E, przełom również pór roku. E, zobaczcie, w jednej tonacji. E, no i mamy tutaj e, kolejny i zobaczcie, też jest taka jakby tonacja zachowana. Tutaj tak jakby sepia troszkę, moim zdaniem. No i ognia również jest od razu widoczny. No i mamy arkana wielkie. Zatem ja zwracam uwagę na to, czy czymś się dana talia charakteryzuje. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzu, jak się Wam podobają karty i która karta a, mm, została Wam w pamięci. Zatem, moi drodzy, ja dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za Wasz czas. A oczywiście możecie na stronie zerknąć i kliknąć w powiadomienie, gdy oglądacie ten filmik, a jeszcze one nie są w sprzedaży, bo w zależności kiedy natraficie na ten film, to też sprawdźcie, czy jest to zapowiedź, a może już dostępna ta talia. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia, myślę niebawem.